No, dzisiaj mieliśmy taką sesję zdjęciową, między zdjęciami trochę mały sparring. Chciał mnie pobić, ale nie dałem się, byłem szybki, uciekałem i tak dalej, ale młodzież jest szybszy, okazało się i dogonił mnie. No. I ręce mi bolą teraz po tym tarczowaniu dla niego. Będą ludzie z niego.
Spotkałem pana Mameda Khalidowa. No, robiliśmy zdjęcia, z których jestem bardzo zadowolony.
Często mi się zdarza bywać w takich sytuacjach, jak najbardziej to jest cel szlachetny, trzeba komuś pomóc. I no druga sprawa, no ktoś spełni czyjeś marzenie i być czyimś marzeniem to jest wielkie wyróżnienie, więc wielką, wielką chęcią i zaszczytem to właśnie zrobiłem i cieszę się bardzo, bardzo, że jakimś wzorem jestem dla kogoś.
Treningi są dla mnie ważne, ponieważ lubię się ruszać. Lubię czasem dostać po głowie i czasami trzeba. No to po treningu zawsze wychodzę taki ożywiony i trenuję dla siebie, ponieważ warto też umieć się obronić, tak?
Sport ogólnie powoduje, że młodzież gdzieś tam poprzez sport wybiera ten dobry kierunek i pomaga w życiu. Ten kierunek pomógł mi też, więc dlaczego nie?
No, moja przyszłość będzie wyglądała tak, że zdam technikum, zdam maturę, chcę iść na studia, no ale w tym wszystkim nie chcę zapomnieć o sporcie, tak? Jest bardzo ważny w moim życiu.
Warto pomagać i warto wspierać takie akcje, takie dzieci, przede wszystkim dlatego, że oni mają troszeczkę gorzej niż te dzieci, które są od początku, są gdzieś tam w rodzinach i są pokierunkowane. W tym przypadku gdzieś tam, jeżeli możemy czymś pomóc, to powinniśmy pomagać. Zachęcam bardzo, bardzo, bardzo i bardzo, bardzo, bardzo. Zachęcam do takiej jakby współpracy, bo jesteśmy potrzebni i trzeba z tego korzystać.
About that Friday, that was such a good day. We had some fun. Yeah. When you touch